Dzisiaj będziemy robić odcineczek Q&A, w którym będę odpowiadać na pytanka wasze, które zadaliście mi na TikToku. No więc zaczynamy. <laughs> Tak? Stelinka, zaczynamy. No to intro. Będziemy sobie odpowiadać na pytanka z TikToka, właśnie jak zostały mi zadane. I będę podczas tego sprzątać, ponieważ jest to troszeczkę syfik, więc będę po prostu odpowiadać Wam na pytanka na TikToku, które mi zadaliście. I będę po prostu sobie sprzątać. Tu już mam w ogóle podkłady, które widzicie. Ojej, jak ty się maluszku. W ogóle jak macie jakieś dobre rady na to, że ja ją głaskam i wyciągam z niej tyle sierści, to mówcie, bo wyczesać ją to jest tragedia. Ona się strasznie nie lubi czesać, cały czas mi ucieka poduszką. Więc jak macie jakieś dobre rady, jak namówić królika do czesania, to piszcie w kom. <laughs> Okej, kochani, już w miarę możliwości ogarnęłam kojec i odpowiem Wam teraz na pierwsze pytanko. O, sorry, bo mi ostro było takie, co robię ze Stelinką, kiedy gdzieś wyjeżdżam? To ja ogólnie mam taką klatkę, która jest na strychu, na górze. To jest 100 albo 120, nie jestem pewna. I gdy są to małe wyjazdy, na przykład jakiejś cioci albo kuzynki, to najczęściej po prostu biorę Stelinę ze sobą. Jakby tu jeszcze będzie kuweta, tylko idę ją umyć. Jakbyście pytali. Po prostu ją biorę ze sobą w tej klatce 100 czy tam 120 i ona tam sobie jakby śpi, ale jest również wiadomo wypuszczona tam przez dzień, wszystko robi i robi tak samo jak robi w domku, tylko po prostu jest u tej cioci czy kogoś tam właśnie ze mną. A jeżeli chodzi o jakieś takie większe wyjazdy, to ja, odkąd mam Stellę, czyli rok i 5 miesięcy, jeszcze nigdzie nie wyjeżdżałam, ponieważ na początku był COVID, teraz mi się urodziła siostra, która ma miesiąc i nie planowaliśmy żadnego wyjazdu. Więc na chwilę obecną takie dłuższe wyjazdy typu morze nie wyjedziemy na pewno przez rok. Więc no nie wiem, co będę z Stellą robić takie przez wyjazdy. Myślę, że oddam ją do mojej cioci albo babci. Ale chyba babci, bo jest bliżej, a Stella też będzie w aucie, się troszeczkę stresuje. Okej, kochani, ja już wróciłam po myciu kuwety i wydaje mi się, że to jest idealny czas na kolejne pytania. I chciałam wam pokazać kuwetę marki w sumie nie wiem jakiej. Sorry za to. Ale na przykład, jeżeli byście byli przed wyborem królika, to nam ta kuweta sprawdziła się po prostu prześwietnie. Oczywiście wiadomo, jeżeli macie większego królika niż Stella, to może być mała. Ale jeżeli macie królika takiego jak Stella wielkościowo, to nam ta kuweta naprawdę jest dobra i ma jeszcze dużo miejsca na resztę. Czy Stelinka wejdzie do kuwetki? Patrzcie, Stelinka ma tutaj po prostu bardzo dużo miejsca, no tutaj widzicie, no musi się cofnąć, ale ma tu idealną ilość miejsca jak na siku, jak na bobki. Widzicie, może sobie tutaj spokojnie usiąść się, dam jej tam granula, żeby sobie to spokojnie, to jest puste, przecież nie dam peletów. I wydaje mi się, że dla takiego królika jak Stella jest to idealna kuweta.
Oczywiście, jeżeli macie większego królika, to wam się nie sprawdzi, chociaż trochę większego niż Stella może się sprawdzi, ale polecam tą kuwetę, jest naprawdę bardzo fajna. A, i odpowiem na pytanko. Jakie Stella najbardziej lubi zioła, a jakie najmniej? W sumie nie mogę powiedzieć, jakie Stella najbardziej lubi zioła, bo w sumie Stella lubi wszystkie zioła. Wszystkie Stella lubi zioła. A jakiego najbardziej nie lubi? Najbardziej nie lubi topinamburu. Kilka razy dawała mi topinambur, to wiecie, tak dałam do mis, dała mi na przykład rozsypała mi taki kawałek po pokoju, w sensie rozsypała mi, tak wiecie, na podłogę garstkę topinamburu i nie zjadła, nawet się tego nie ruszyła, <laughs> więc Stella nie lubi topinamburu. Na przykład teraz Stella korzysta z toalety i według mnie ideolo. Tak się prezentuje w ogóle kojec Stelli, już wiecie, taki jak powiedzmy gotowy. Okej, kochani, ja już powoli kończę sprzątać, więc odpowiem Wam na pytanko, które również mi zadaliście. To pytanko jest, ile ja mam lat i ile Stelinka ma lat. No to tak, Stella ma rok i 5 miesięcy, a ja mam 13. A jakby ktoś pytał, taki bonus, mam siostrę, która ma miesiąc jutro, więc taka malutka. W ogóle lubię małe dzieci. Nie wiem, niektóre osoby jakby nie lubią małych dzieci i mówią, że są kidy i w ogóle, a jakby ja lubię małe dzieci, albo na przykład ja mam dużo młodszych koleżanek, czy nawet w klasie mam niektóry rocznik 2011 i jakby nie przeszkadza mi to totalnie, więc lubię bardzo małe dzieci. <laughs> Nie wiem czemu, ale uwielbiam małe dzieci. No i króliczki i koty. W ogóle jakbyście chcieli jakiś odcinek z moimi kotami, to też byście piszcie, bo jakby jeszcze mam kota szarego i mru, no ale jakby one są takimi bardziej, można powiedzieć, polnodomowymi kotami, bo one nie są tak do końca domowymi kotami, bo po pierwsze Stella się boi kotów, a po drugie one nigdy nie były, wiecie, takimi totalnymi kotami <laughs> domowymi, tylko wiecie, wchodzą do domu, ale nie są tak totalnie domowe, raczej są na podwórku. Ui, idę kończyć sprzątać i ostatnie pytanie będzie za chwilę. Ojej, i ostatnie pytanie w dzisiejszym filmiku, jaki ja mam na imię, to jest Stelinka, przypomnę. A ja mam na imię Daria i w ogóle jest śmieszna historia w ogóle, bo jak miałam się urodzić, to miałam być Kacprem, a jednak się okazało, że <laughs> będzie dziewczynka, no i jest Daria, <laughs> jestem Daria. Niektórzy, bo mamy taką Nadię w klasie u nas w szkole i wiecie, jak jest jakiś WF, to mnie to już tak wkurza, mam ochotę po prostu, <laughs> nie wiem co zrobić, ale po prostu nasza pani cały czas myli mnie z taką Nadią. Do mnie mówi Nadia, do niej nie mówi Daria, ale do mnie często mówi Nadia i po prostu czasami mam ochotę wykrzyczeć jej, jestem Daria, a nie Nadia.
Serio, strasznie mnie to wkurza, że po prostu pani nas myli, w sensie Nadię z Darią, w sensie jestem Daria, a taka jedna Nadia w naszej klasie jest i jakby strasznie mnie mylą z nią i mnie to tak denerwuje. Serio, wiecie co, niektórych to nie denerwuje, ale mnie serio tak denerwuje, jak mylą moje imię z... W sensie, jak mylą jakieś imię spoko, ale że ciągle mówią do mnie Nadia, a mi się imię Nadia nie podoba i mnie to troszeczkę wkurza. No, że mówią do mnie Nadia, a mi się Nadia imię nie podoba, a potem jestem Daria. Ale będę musiała zwracać pani uwagę za każdym razem, no trudno. Okej, kochani, więc ja będę już kończyć ten odcinek, co prawda bez Steliny, bo wyszła za łóżko. Tam jeszcze mam tu troszeczkę do pozamiatania, ale to już powolutku kończę, więc będę się z wami żegnać. Możecie pisać pod tym filmikiem pomysły na nowy filmik i również pytanka, bo będę się starała odpowiadać po 2-3 pytanka w każdym filmiku. Bye!